Powiat Kraśnicki położony jest w południowo-zachodniej części województwa lubelskiego. Posiada ciekawe walory krajobrazowe oraz przyrodnicze. Wschodnia część powiatu kraśnickiego to początek Roztocza. Zachodnia część powiatu i granica jednocześnie to przepływ Wisły i naturalne jej warunki. Każdy uważam, że coś dla siebie powinien ciekawego znaleźć. Serdecznie zapraszam wszystkich chętnych, którzy chcieliby skorzystać i zwiedzić powiat kraśnicki.
Powiat Kraśnicki znajduje się w południowo-zachodniej części województwa lubelskiego. Czym się charakteryzuje? Oprócz zabytków i innych walorów turystycznych, jego mieszkańcy mogą pochwalić się piękną przyrodą, bogatą w soczystą zieleń, stawy, rzeki i kolorowe pola. Dużą część powiatu kraśnickiego zajmują lasy. Wszyscy spragnieni relaksu w postaci spaceru nie powinni zwlekać i udać się w zaciszne leśne tereny po to, by poznać ciekawe gatunki drzew. Jednym z takich miejsc jest rezerwat Mosty w Polichnie z drzewostanem buku i jodły. Drugi rezerwat na terenie gminy Gościeradów to rezerwat Szczeckie Doły. Charakteryzuje się on urozmaiconą rzeźbą i licznie rozbudowanymi wąwozami lessowymi. Najciekawszym bogactwem naturalnym powiatu, a dokładnie gminy Annopol, jest Wisła. Z wyniosłej skarpy annopolskiej rozciąga się piękna panorama królowej polskich rzek. Poza lasami do cennych walorów przyrodniczych zaliczyć należy doliny rzek m.in. Wyżnicy czy Bystrzycy. W Słodkowie Trzecim mieszczą się źródła Wyżnicy prawego dopływu Wisły. Dolina rzeki wraz z kompleksami leśnymi do niej przylegającymi jest częścią Kraśnickiego Obszaru Chronionego Krajobrazu. Oprócz wód powierzchniowych w powiecie znajdują się także wody stojące, czyli stawy.
Zbiorniki te idealnie wkomponowują się w krajobraz, tak jak na przykład w miejscowości Stróże. Niektórzy z zapałem oddają się wędkowaniu, inni mogą wypocząć wśród ptactwa i roślinności tam występującej. Również stawy w Rzeczycy Księżej mają swoją bogatą historię. Corocznie odbywa się tam Noc Świętojańska, zwana potocznie Sobótkami. Poza tym można przy nich wypocząć, podziwiać znajdujące się tam łabędzie czy dzikie kaczki. Bogactwem przyrodniczym powiatu są źródła. Jednym z najciekawszych jest źródlisko w miejscowości Łany w gminie Gościeradów.
Cechą charakterystyczną tego miejsca, tych wód, bo to jest woda, jest wyjątkowość polegająca na tym, iż temperatura średnia w roku wynosi około 10,2-10,3 stopnia Celsjusza. Bez względu na to, czy to jest upalne lato, czy mroźna zima. I to, co najciekawsze, najbardziej efektowne, to są gejzerki piasku, które wybijają częstokroć ponad powierzchnię wody w ilościach, można powiedzieć, ogromnych, niezliczonych wręcz, czyli można powiedzieć, że jest ich kilkaset sztuk na bardzo małym obszarze wody.
W powiecie kraśnickim znajduje się też wiele żyznych gleb. Jest to obszar typowo rolniczy. Wszyscy spragnieni spokoju ducha, wyciszenia się, zaczerpnięcia oddechu wśród przytłaczającej codzienności powinni skorzystać z walorów przyrodniczych, jakie oferuje powiat kraśnicki. Szczególnie ci, którzy pracują za biurkiem, powinni spakować plecaki i udać się szlakiem prowadzącym przez cały powiat. Nieważne, czy to będzie aktywny spacer po lesie, czy leniwy odpoczynek nad stawem. Ważne, by się zrelaksować i być może odkryć o wiele więcej atrakcji przyrodniczych niż te, które przybliżyliśmy.